Siemanko wszystkim, z tej strony Strzelbol z kanału Strzelby Grają. Robię duży update z tego względu, że praktycznie studio już jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent skończone. Jak widzicie, panele są już położone, ściana jest w gąbce, ściany są pomalowane, sufit jest skończony, oświetlenie jest na sufit dane. Najważniejsze listwy są już pokończone wszędzie. Została mi jeszcze pianka, którą będę wykorzystywał na klejenie drzwi. Łączniki, wszystko jest porobione tak jak chciałem, tak jak to sobie w głowie poukładałem. Tu mi został jeszcze jeden narożnik do wrzucenia, to drugi też mam przymierzony. Ważniejsze, że, że no mycie grzejnika, wiadomo, odklejenie, odklejenie taśmy z okna, to takie już kosmetyczne rzeczy. No i ustawianie, zacznę od jutra, będę ustawiał sobie krzesło. Biurka na razie nie mam, ale będę już ustawiał krzesło, przenoszę swój sprzęt, ustawię komputer, klawiatury, resztę już sobie tutaj poukładam. Kolejny update będzie z rozpakowywania sprzętu, składania krzeseł i, i te sprawy, także serdecznie zapraszam. No i komentarze mile widziane. Mam nadzieję, że Wam się projekt ogólnie mój cały spodobał. Widzicie, jak to wyglądało przed, jak wygląda po. Moim zdaniem wyszło zajebiście. No i proszę o komentowanie, no i polubienie kanału, jeżeli chcecie. Trzymajcie się do następnego update'u. Strzelba pozdrawia. Na razie.